Szanowni Państwo, szkoła to nie tylko mury, to nie tylko instalacje, grzejniki, łazienki, ławki, lampy, tablice, okna, drzwi i tak dalej, ściany. Szkoła to są ludzie. To ludzie tworzą szkołę i tymi ludźmi wszystkimi musi ktoś zarządzać, ktoś kierować. Zarządzać w czasie normalnej pracy, ale również w czasie takiego niezwykłego wydarzenia, jakim był taki gruntowny remont szkoły prowadzony w czasie roku szkolnego, prowadzony jesienią, zimą, w śniegu, w mrozie, bez przerwania nauki. Bez przerwania nauki przy placu budowy, proszę Państwa. I też to piękne przedstawienie dzisiejsze z występami najmłodszych, tych starszych, z piękną calineczką, to też ktoś musiał to skoordynować wszystko. Nawet ta scena, olbrzymia scena, dekoracje, ławki, krzesła, które są tutaj przyniesione, to też ktoś musiał pracować. Cały personel szkoły, cała społeczność szkoły. Ale tym wszystkim kieruje jedna osoba. I proszę Państwa, postanowiliśmy z panią skarbnik, panią dyrektor Marzeną Migas z Centrum Obsługi Oświaty przyznać nagrodę burmistrza dla pana magistra Jerzego Byśca, dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Kościelcu, za pracę i osobiste zaangażowanie w sprawną organizację pracy szkoły w trakcie realizacji inwestycji pod nazwą Głęboka modernizacja energetyczna budynku Szkoły Podstawowej w Kościelcu, która znacząco wpłynęła na poprawę bazy szkolnej oraz za przekazanie uczniom nowo ufundowanego sztandaru Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Kościelcu, zorganizowanie uroczystości dla środowiska lokalnego na zakończenie inwestycji wraz z obchodami Dnia Babci Dziadka. To nie tylko nagroda w formie dyplomu, ale panie dyrektorze, proszę przyjąć również do tej nagrody załącznik. Już nie będę mówił, nawet myślę, że dwa załączniki, bo tutaj były dwie te czynności. Wielkie brawa, panie dyrektorze. Proszę przyjąć tę nagrodę, zasłużona.
To prezent mam na dzień dziadka.
Tak jest. Dziękujemy.
Bardzo, bardzo dziękuję za miłe słowa, ale szanowni państwo, jeszcze raz bardzo proszę w moim imieniu. Dajmy im duże brawa. Drużyna pana burmistrza.
Ale to nie, to jeszcze trzeba poprosić dwie osoby. Wiolę i tego. Wiolę i Sławka.
Panie Sławku i panie Wiolu, zapraszam.
Ania jeszcze. To ja poproszę jeszcze. Proszę Państwa, pracownicy Wydziału Inwestycji Planowania Infrastruktury. Wioletta Gawron, Anna Sroga, Sławomir Jastrzębski. Zapraszam, bo to była ich codzienna też praca.
A co najważniejsze, rozliczanie tego wniosku, kontrola, sprawozdanie, to naprawdę ich mrówcza praca. To jest najszybciej wykonana, zakończona, rozliczona inwestycja w gminie Proszowice. Termomodernizacja szkoły w Kościelcu. Jeszcze raz, panie dyrektorze, pozwolę. Brawa dla pracowników wydziału.